Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, lochasz tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Najwyższego uznania i szacunku należą się dla żołnierzy wszystkich rodzajów sił zbrojnych, pełniących służbę w kraju i za granicą, za codzienny żołnierski trud i wysiłek podczas zwalczania klęsk żywiołowych, za wiedzę i za ciężką pracę na rzecz pokoju i gotowości, by w jego obronie poświęcić nawet swoje życie. W dzisiejszych niepewnych czasach, drodzy Państwo, gdy w całym świecie wyraźnie rośnie napięcie, to Wy, drodzy żołnierze, sprawiacie, że czujemy się w naszej ojczyźnie bezpiecznie. Niech słowa ze sztandarów Bóg, honor i ojczyzna będą zawsze na pierwszym miejscu i niech kierują waszymi działaniami na rzecz pokoju i odpowiedzialności za los Polaków i Polek oraz państwa. Życzę Wam wielu satysfakcji w życiu zawodowym i osobistym.